Cześć, witajcie. E, Dzisiaj film krótki, spóźniony przede wszystkim, za co Was przepraszam, bo zawsze było o dwudziestej. Em, Dzisiaj tak naprawdę zapowiedź jedynie, czy... Pierwsze to zapowiedź, e, czyli film w piątek z wyprawy w kierunku Warszawy i z powrotem. Natomiast y, zapraszam wam, Was również na dwa filmy, które już się ukazały. Nie są one na moim kanale. Pierwszy film Petrolhead Number One e, z tak naprawdę nie tyle relacją, co po prostu testem tego pojazdu, konkretnie tego mojego egzemplarza. Em, Znamy się z Petrolheadem, zaprosiłem go do, do Zielonej Góry, dzięki czemu nie musiałem jeszcze robić wyprawy do Szczecina. E, Petrolhead był na tyle uprzejmy, że pojawił się właśnie w Zielonej Górze i przetestował e, Citroena Ami, także zapraszam Was do oglądania, film Petarda. E, Natomiast drugi film to taki mini wywiad ze mną u, na kanale u Marka Wieruszewskiego i a- jego żony Ani, na kanale Ania i Marek Jadą, to drugi link w opisie. E, Macie tak naprawdę godzinę oglądania w zamian za to, że ja nie wrzuciłem filmu dzisiaj, jakiegoś dłuższego. Natomiast zapraszam Was również właśnie w piątek na relację z wyprawy. Zobaczycie, jakie były fakapy, czy udało mi się dojechać do Warszawy. Więcej nic nie mówię, zapraszam Was w piątek. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.